Także halo, halo, dzień dobry, witam was w kolejnym odcinku z Osina Map. Już czternastym w dzisiejszym odcinku jednak nie będzie żniw łubinu, tylko będzie siew na dwa. A zanim siew, to muszę kupić nowy ciągnik. A pewnie spytacie, czemu mam tak dużo kasy, bo sprzedałem pszenicę i jęczmień. Dlatego mam tak dużo kasy. O, może jak już jestem w siewnikach, to już od razu siewnik kupię. Obrałem sobie Poloneza. Kup. piętnaście tysięcy. Małe ciągniki. Yy, <laughs> Czekaj, bo już pewnie go... Tak, przejechałem. To pięćdziesiąt, Trelleborgi, błotniki metalowe, ustawienia kół. Może obciążniki opon mu capnę. I... Albo nie będzie ten. O. I gitara. I kupimy. Kup. czterdzieści pięć tysięcy, no dobra. A i na dwanaście czternaście Ursus. Nowy nabytek. I ten. Mm. Dobra, także wybrane już. Siewnik nasypany, nasiona wybrane, czyli rzepak. I jedziemy tego Poloneza testować. Na razie się robi stajnia Ursusów, ale później będzie stajnia John Deere. Nie wiem, nie wiem. Później na pewno będą jakieś nowe maszyny. A te dwanaście czternaście to... O kurde, ten już pół pola prawie zasiał.
Nie będę wam tłumaczył zasady działania Courseplaya, no bo po co? No i ten już tutaj, a jeszcze ten przejazd i w kółko będzie jechał. No dobra. Kurs jest nastawiony na trzy osiemdziesiąt. Czyli teraz jak będę siał, to po prostu wszędzie na dwa, na dwa będę ustawiał kurs. Ciągniki. Trochę prędkość cofania mu zwiększę i zawracania tak na osiemnaście. Ja po prostu szybciej... Szybciej zawijał, o. No i tak to mniej więcej będzie wyglądać. siedem na dwa, nawet spoko to wygląda. A dobrze, jednak czerwonego sobie Ursusa kupiłem, a nie żółtego znowu. A jak mi się znudzi, to mogę go przemalować, nie? I to jest moje ostatnie pole do siewów. Także pozdrawiam. A ja sprawdzę, czy się w ogóle nagrywa. No już jestem z powrotem. Yy, nagrywało, nagrywało cały czas. Tylko po prostu chciałem się upewnić. O, może tak. Chciałem się upewnić, czy nagrywa na pewno. Żeby potem nie było, że ja zasieję całe pole, a tu nie będzie nagrany filmu, nie? Mhm. I przypał by był. Także teraz ta robota dużo szybciej mi pójdzie. Teraz będę mógł zaprzęgać trzy ciągniki nawet do roboty. Jeden z bronami prędzej będzie latał. Z bronami będzie latał Zetor. A ci dwóch będą siali. Zaraz za nim. Tylko że Zetor będzie musiał mieć przewagę tego pół pola gdzieś tam, ponad. Zetor by musiał już mieć jedno pole zrobione praktycznie. W siedemdziesięciu pięciu procentach wtedy można było te, dwa, te dwie bestie puszczać. Bo jak widzę, to szybko idzie.
Na dwa siewniki mi to pokazywał Courseplay dziesięć minut na dole. Znaczy no osiem trzydzieści, no ale... Ja odliczam wszystkie, jeszcze te zawroty, to wszystko, nie? No to tak wyjdzie, z dziesięć minut siewu. A tamten już jedzie w koło, w poprzeczniak, no to dobra. Jak jedzie w poprzeczniak, to w sumie dobrze. Bo temu zostały jeden, dwa, jeden, dwa, trzy przejazdy i kółko. Jakby ten trochę, trochę szybciej bym kupił, to i troszeczkę szybciej bym tam podjechał, no to też inaczej by to wyglądało. Bo bliżej siebie, a tak to praktycznie przez pół pola jest przerwa między nimi. No ale mniej więcej zasada działania widzicie jaka jest. Po prostu jeden, no tak jak na Lipinkach było po prostu zrobione na, na dwa kombajny. Że jeden kosi po lewej, ma ustawiony jeden w lewo, jeden w prawo i tak jest. No nie będę wam tłumaczył teraz Courseplaya, bo po co? Bo ja w sumie sam go nie umiem wytłumaczyć. Ale zasadę działania znam. Dobra, niech dziewięćset cztery sobie przejedzie. No i gitara. Chociaż ten Polonez wymaga osiemdziesięciu koni, a tamten wymaga Amazon dziewięćdziesiąt koni, także powinienem podmienić trochę te Ursusy, no ale może na kolejne siebie podmienię. Ważne, że ubywa tego pola, tak? Jeszcze piszę pięć i pół minuty, a tam zostało yy, skład gleby. A jest nawożenie tutaj już. Mhm. To teraz nawóz i potem tym termitem mogę pryskać w sumie. Aha, bo tu już rośnie. Yy, nie rodzaj roślin, tylko co ja chciałem? Skład... Nie skład gleby, wzrost, o. A, rośnie jeszcze, no dobra, no dobrze. Jak rośnie, to rośnie, no. Nie będę się kłócił, nie? Usuń kurs, no bo już nie potrzebuję tego kursu. I tak, pole pięćdziesiąt dwa. Yy...
Siew na dwa. Dodaj. I tu, dodaj. No. czterdzieści cztery żniwa, tu są dwa kombajny, wrony, polne, a trzynastkę jeszcze trzeba będzie później zrobić kiedyś. Siew na dwa. W sensie kurs nagrać. Znaczy, no stworzyć, o. Tutaj sobie dosieję. I tym Ursusem pojadę po prostu sobie dosypać siewnik. Na sklep. Sobie pojadę dosypać siewnik i zjadę na gospodarstwo. To prawdopodobnie wtedy skończy ten siać. Yy, dwanaście czternaście, ten mój nowy nabytek. Dobra, także ciśniemy na ten sklep. Bo trzeba sobie siewnik uzupełnić, bo mam czterdzieści jeden procent tylko. No i powiem wam tak, że kupiłem sobie... Czas na pięć niech sobie leci. Ja sobie może zaraz Zetora nawet zaprzęgnę. I będę, będzie sobie termitem pryskał. To niech ja tego termita postawię jedno. Ale to chyba będę musiał grać tego moda na podnoszenie, kurczę. A to po prostu sobie przerzucę z tamtych modów po prostu, o. Bo termit tak mi się obalił, że nie podniósł, nie... Nawet walnięcie o płot nic nie da, bo on się zaparł o płot po prostu. No i dobra. Aha, on ma osiemset trzydzieści, a tamten... A ta. A Polonez ma siedemset osiemdziesiąt, no dobra. O pięćdziesiąt kilo mniej ma tamten nowy siewnik, ale... Koszty zasypowe są podobne, to najważniejsze. Metry te same. Może tam lekko mocniejszy ciągnik jeździ. Heh.
I cyk, i cyk, i cyk, i cyk. A, i dobra, bo w sumie się zapatrzyłem znowu na telefon i... I kurde. I tak wyszło. A jakim cudem dach otworzyłem? Coś klikłem, ale nie wiem co. Jakiś klawisz musiałem kliknąć, ale nie wiem, coś, coś klikłem, że dach mi się otworzył. Nie wiem, coś klikłem, ale nie wiem co. No, dziwne. Na środku na razie go zostawię i... On nawet ładnie... Ładnie dosiał. To chciałem powiedzieć. No i teraz zakręt dawaj i cyk. O! <laughs> Nie, ja nie dotykam Courseplaya, żeby po prostu nie było na mnie. Tylko on sobie sam da radę. Chyba. Tam trochę sąsiadowi płot rysujemy, no ale... <laughs> Ale wyjechaliśmy, o. No i dobra, i zaraz będzie koniec odcinka, bo zostało tutaj czterdzieści sekund do końca przejazdu. Czyli do góry tylko, bo dalej nie ma sensu jechać, żeby on jechał. Tamten poprzecznik, bo tam ja zasiałem tamtym, no może powiedzieć starym Ursusem. To teraz będę musiał jeszcze dwa korpusy później do tego mojego pługu dodać, żeby na dwa duże Ursusy orać i potem piętnaście na godzinę będę latał, a nie kurczę osiem. Także to też będzie ubywać. Na dwa będę latał. Ten Zetor to jednak nie dało rady, a teraz to takie bestie to dadzą radę. Także myślę, że nawet spoko, sporo tych motogodzin nabijają te Ursusy. I dobra.
O. Do góry i cyk, i cyk. No i takie małe poletko, a piętnaście minut zeszło. O i nawet, nawet dobrze wyszło na odcinek. Tym wjazdem wjadę, bo w sumie z maszynami tylko z tam, tamtym. O, tu się termit obalił, także ja będę musiał sobie wgrać tego moda na podnoszenie po prostu ciężkich przedmiotów i go sobie dziabnę do góry. No i taka be-, taki będzie finał. O, tu będę trzymał ciągni-, y, siewniki. Na wjeździe do obory, do świń. Yy, do chlewni po prostu. Dobra, także ja dziękuję wam za oglądanie tego odcinka. Komentujcie, subskrybujcie, oceniajcie mój kanał, wpadajcie na kolejne filmy, trzymajcie się cieplutko, cześć! A ja idę zrobić nawozy i po prostu już środki chwastobójcze. O, i trzymajcie się na razie, cześć!